Siemka, w tym odcinku trochę o aksolotlach, ale zanim parę informacji o kanale. A więc, aktualnie stworzona seria o zwierzętach, w której odpowiadam na parę podstawowych pytań. A propos zwierząt możecie w komentarzach pisać swoje propozycje. Oprócz tej serii będzie jeszcze więcej innych wątków, więc zapewne każdy znajdzie ciekawego dla siebie. A ja nie przedłużam i przejdźmy do odcinka. Pytanie pierwsze.
Co to jest aksolotl?
Aksolotl, czy inaczej salamandra meksykańska, jest to gatunek płaza drapieżnego. Żyje on w naturze jedynie w dwóch jeziorach w Meksyku. Tu są ich nazwy. Jest on coraz częściej hodowany w akwariach. Drugie pytanie.
Czy aksolotl jest drogi w utrzymaniu?
Nie tyle w utrzymaniu, co potrzebuje dużego akwarium. To jest kosztowne, wiadomo, to parę stówek, ale jeszcze oprócz tego aksolotle żyją w temperaturze osiemnastu stopni, więc potrzebują chłodziarki, zwłaszcza w lato, a dobra chłodziarka to jest wydatek około tysiąca złotych. Pytanie trzecie.
Co powinien jeść aksolotl?
Aksolotle jedzą larwy owadów i różne insekty, czasem ewentualnie jakieś mniejsze rybki, a w hodowlach domowych można im nawet podawać dżownicę dla urozmaicenia. Pytanie czwarte.
Jaka temperatura jest odpowiednia dla aksolotla?
Odpowiednia temperatura to od szesnastu do osiemnastu stopni. Temperatura nie może być za wysoka, gdyż ona szkodliwa dla aksolotli. Pytanie piąte.
Jakiej wielkości powinno być akwarium dla aksolotla?
Na jednego osobnika przypada sto litrów. Najmniejsza wielkość akwarium jest to osiemdziesiąt centymetrów na trzydzieści na sześćdziesiąt. Pytanie szóste.
Jak duży rośnie aksolotl?
Aksolotle dorastają od dwudziestu trzech centymetrów do trzydziestu, a nawet czterdziestu centymetrów. Wszystko zależy od osobnika i warunków, w jakich żyje. Pytanie ósme.
Jakie podłoże zastosować dla aksolotla?
Na aksolotla stosuje się piasek, ewentualnie drobny żwirek. Trzeba uważać, żeby nie był on za ostry, tak samo jak nie można wkładać dużych kamieni dla aksolotla, żeby nie dostały się one do jego układu pokarmowego. To już koniec na dziś. W komentarzach piszcie, jakie jeszcze zwierzęta byście chcieli. Tutaj macie mój poprzedni film. A ja się z wami żegnam, także siema.